Siema, z tej strony Kamilo, dajcie mi trochę chwili. Muszę coś zrobić. Witam was na dzisiejszym live'ie. Zobaczę, czy mnie w ogóle będzie słychać. Jeśli nie, to bardzo, bardzo to bardzo przepraszam. Dzisiaj wbijemy 170 subskrybentów. Może nam się uda, bo dziękuję też za 161. Czy mi się w ogóle pokazuje, że nagrywam? Nagrywam. O, sprawdzam teraz. Dziękuję za 61 łapkę w górę. Jeśli jeszcze nikt nie subskrybuje, to zachęcam, bo dobijamy do końca roku 131. Już są dwie osoby na live. No dzisiaj tak wbijamy sobie pucharki, jak zawsze, no bo o to w tym chodzi. To dziękuję. Dobra. Dziękuję za 160 też subskrybentów. Tu trzeba dojechać. Chłop, tu trzeba typa dojechać. A dobra, już mamy pierwsze i tak miejsce, <laughs> więc to i tak nie ma sensu. Dobra.
O, już dwie osoby oglądają live'a, za co bardzo dziękuję. To jest dzisiejszy live. O, już. Zapraszam do klubu Miśki Team, każdy ma zastępcę. Więc jest git. Macie sobie wbijam Sandy na 600 pucharków. Więc zostawcie tego lajka. Za to, co ja robię, bo dostanę gdzieś około 200, 200, znaczy sorry, 2000 star pointsów. No to jestem, że sobie megaboxa, no i tego. Może coś trafię, teraz będę tylko trójeczki dostawał. Więc trochę smutek leci. Czekajcie, na przykład. Dobra, nie rozumiem akcji. O fuck, shit, shit. What? Nie trafiłby mnie? Co to kurde było? Takie, a co to było? Kurde, on zaraz będzie chciał mnie dojechać. A jednak dojechał. Zdarza się, zdarza się. To. No może jednak nie wbijam ich już na 600, tylko na 550. Dzisiejszy live będzie trwał gdzieś około godziny. Jak mi się uda, gdzieś dwie godzinki, ale bardziej myślałbym nad godzinką. No. Dziś będzie może odcinek z Hello Neighbor. Dzisiaj Hello Neighbor dziś będzie o 13. Teraz godzina o 13. O to 14, a Minecraft będzie codziennie o 20, więc tak to rozplanowałem, że Minecraft będzie codziennie o 20, a jakieś inne gry będą po prostu kiedy codziennie też. Ale nie wiem, jak będą filmy, może nie nadrabiam, więc to jest nieuniknione, ale Minecraft będzie co tydzień, codziennie. Kurde, tutaj lecieć czy nie? Żebym tu poleciał, ale to by było. To by było głupie, bo on tam na przykład ktoś by mógł mieć już ulta, no i wtedy mógłbym już zginąć. Wow.
Mógłbym szczerze. Mógłbym. O! Kuźde! Nie ma. Jezu, przegrałem. Jeśli jeszcze nie subskrybujesz, to zachęcam do subskrypcji mojego kanału. Jak zostawiłeś, to bardzo za to dziękuję. Ach, przegrałem. Max V2. A, dobra, już widzę. Jeśli jeszcze nie zostawiłeś suba, to zachęcam. O, dziękuję. Mi to bardzo pomaga. No dobra, zaprosisz, to podaj swoje ID. A dobra, to jest XD. Wyślij zaproszenie. Jakiegoś Tymona, dobra, przyjmuję. O, hej. Wiem. Dziękuję, że jesteś. To wezmę może Riku. Ricoso. Dobro. Dobry. Taki coś dobry jest. No, szkoda, że nie mam karnetu. Nie, bo mi się nie chce kupić, ale chciałbym go mieć XD. To jest głupie. Co teraz powiedziałem, ale dobra. Jeszcze nam brakuje 8 subskrybentów do 170, a do końca roku wbijamy 200. Więc mało nam zostało. Dokładnie 38 subskrypcji. Dobra, to trzeba tak trochę gadżet tak. Ech, ale tego zabiłem. Ale jest git, ale on teraz powinien wygrać, ale lepiej nie ryzykować. Przecież nie powinien teraz ryzykować, ale no. Kurde, żebyś nie przegrał, byku. Znaczy szczerze, że o to nie boję, bo ty chyba dobry jesteś.
I coś. Spokojnie, Kamil, to tylko gra, nic się nie stało. No. Co tu coś? Wegery. XD, dobra. Jest teraz na mój pies. Uwaga, teraz będzie przerwa techniczna. Zaraz wracam. Dobra, już jestem. Zatem przepraszam za tą przerwę trochę techniczną. Tylko mój pies teraz szczeka. Muszę wyciszyć mikro. O. Nie wiem, czy mnie teraz będzie ciszej, ale lepiej. O, no full lepiej. Dobra. To tylko krótka mógłbym dojechać. Ale nie chcę. Nie chcę. O, wiem, siema byku. Czy go dojechać, czy nie, bo ma już więcej power cube'ów niż ja. Niech się tam poświęci. No to co, teraz poczekamy trochę. No już dziękuję za 3 łapki w górę. Dzisiaj będzie odcinek z Brawl Stars. Co? Pytanie, ileż? A co ileż? A ile mam lat? Mam 12. Teraz to mój pies szczeka. Nie wiem, czy to słychać, ale chyba tak. XD, wszystko nie szczeka. XD. Coś, jak można być dobrym youtuberem? Trzeba mieć, znaczy nie youtuberem, po prostu tak dobrze nagrywać, mieć wszystko wyciszone, żeby nic nie było innego słychać. Ja nie mogę, bo mam zwierzątka. Dojadę go. Znaczy dojedziemy, byczku. O kurde, o żeż ty, ty gówniarzu jeden. Głupi kruk. Ja pierdyka, jak mało hapsa zostało.
Pewnie się już denerwuje, mówi, no co jest, kurde. Ja myślę sobie tak, kurde, czemu oni nie padają? A, już padliśmy. <laughs> O, dziękuję za trzy łapki w ogóle. Mówiłem jeszcze raz, dziękuję. Mam 12 lat, pokaż. Sub za sub? Da. Dobra. Co, czekaj, co tam? Kto mnie zapraszał? Admiral. Jestem dzbanem, chyba jestem dzbanem i chyba zapraszam. Przerwa techniczna. Dobra, już jestem. Dobra, widzę twój kanał, więc daję subskrypcję. Masz teraz 19, teraz daję to, więc masz teraz 20. Sprawdzam. Masz, no. No, dobra. Już masz 20 subskrypcji, jeżeli nie wierzysz, to sobie zobacz. O, subskrybujesz mnie, więc dobrze. No. Proszę. Ja bardziej dziękuję. Ale jak dziękujesz, to bardzo dziękuję. Proszę. Jesteś dzbanem. O nie, to jest to. O kurde, ja się wyfrajerowałem. Kurde, fuck, fuck, fuck. A, razem się wyfrajerowaliśmy. Nie. Po co razem? Ajajaj. Miał być tytuł, wbijamy postać na 506, na 600 pucharków, ale nie chce mi się już postać na 600 zrobić na odcinek. Może taki powstanie, no może live. Że będę może promował, ale nie wiem, jak mi laptop wytrzyma. 4 giga RAMu, ponad 600 giga, nie wiem, czy wytrzymam. Nie wiem, czy wytrzyma. Ale dobra. Nie chcę się już może wbijać na 600. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10, 11, 12. 12 postaci na 600 pucharków, więc tu już nie ma sensu wbijania. O, XD. To zrobimy. No i masz już 20 subskrybentów, może powstanie taki live, że no po prostu promował kanały. No ale nie wiem jeszcze.
Nie, zapomniałem sobie dać gadżet. Zapomniałem użyć gadżet, jestem głupi. Zapomniałem. Zrobisz na odcinek mojego kanału. Może zapromuję jakimś odcinku dzisiejszym. Albo z Hello Neighbor, bo też powstaje nowa zaś seria na moim kanale, bo jak nie mogło być. Dużo masz wyświetleń. O, byku, by miał ponad 20 tysięcy, tylko usunąłem sobie filmy. RIP. Ja. Wiesz? Ja mam 20 tysięcy wyświetleń. Ale ja głupi usunąłem, bo ja jestem głupi. <laughs> I nagle coś żartuję. Nie no, ale serio, miałem 20 tysięcy wyświetleń przez cały mój rok nagrywania na... Byku, byku, co tam robisz? Taro jedna. Czemu? Czemu oni chcą mnie dojechać? No bo ja sobie usunąłem niektóre filmy, bo mi się nie podobały. Ja sobie usunąłem raz przez przypadek film, co miał ponad 20, ponad 5K wyświetleń. Dlaczego? Bo miał prawa autorskie. Musiałem usunąć, bo mi kanał zablokowali do końca roku. Czyli na zawsze. Czysta logika YouTube'a. O. No i wyszedł XD. Chyba dzisiaj już nie powbijam sobie jakichś pucharków. Bardzo przepraszam, że to jest taki krótki live może, albo jeszcze trochę pociągnę do 30 minut prawie. Co? Coś porobię. Albo przejdę teraz do Nie, nie znam, nie znam. Nie znam, a kto to jest? Tak z ciekawości. To ja teraz pójdę do Nulls Brawla, jakby coś. Już jestem w Nulls. W Nullsie zwanym. Znanym jako Nulls. No i tak wygląda moje konto w Nullsie.
Czekaj, co napisałeś? Bo to mój kuzyn, on ma A jakie są dowody? <laughs> Nie, żartuję. Czekaj, jak on się nazywa, to sobie sprawdzę szybko na kompie. Kopiuj. What? Czemu się nie skopiował? Jezu, nie skopiował się. Nazwa. Kopiuj. Play. Dobra, zagramy. Jasne, że to jest twój kuzyn. Ty, a jednak jesteś, no. Nie wiem, że to twój kuzyn. Czy tam brat. Nie no, żartowałem. Wiem, że to nie twój brat, byku. Dobra, live już trwa niecałe 20 minut. Spróbuję do 30 minut, żeby już mieć pełny metraż godzinek live'a. Jak Wandal w ogóle. Jak Wandal w ogóle ma. A ciebie nawet nie ma w ogóle warto odwiedzić, albo nawet warto zasubskrybować. Cię nawet nie subskrybuję, byku. Dobra, przegrałem. No przecież wiem, że to jest prank. Takie byczku, byczku. No, nie wiem, czy już kończyć, czy już kończyć, czy już kończyć. Ice Prank Pro. Wiecie co, ludzie, dzisiaj zakończymy. Dzisiaj zakończę odcinek. Znaczy live'a. No dzisiaj o... Która jest godzina? Godzina 10, po 11. I od 13 będzie odcinek z Hello Neighbor, a w wieczorkiem o 20 będzie odcinek z Minecrafta, więc wpadajcie. I zostawcie łapkę w górę. Elo. Siema.